Czy da się malować powietrzem? Da się, a efekt tych artystycznych zabiegów jest zadziwiający. Za nami wernisaż wystawy prac Teresy Szafrugi w klubie To i Owo.
W każdym roku mamy dwa, trzy wernisaże. Poświęcamy je głównie artystom jaworznickim i to takim e, twórcom nieprofesjonalnym, prawda? E, więc e, byli tutaj różni malarze, byli też artyści, e, którzy rzeźbili i ostatnio mieliśmy tu wystawę i wernisaż również fotografii.
Artystka w technice zwanej pouringiem doszła do perfekcji i własnej szkoły dobierania farb i sposobów ich rozprowadzania.
Pouring to jest taka metoda malowanie przez wylewanie. Pouring po angielsku, a u nas prosta nazwa malowanie przez wylewanie. I tutaj są właśnie te prace, które taką metodą namalowałam, ponieważ technik tej, tego malowania jest dość sporo, więc są różne, więc musielibyśmy przejść po kolei, żebym powiedziała. Ten na przykład obraz z kwiaty jest namalowany balonikiem. Pieczątkuje się jak pieczątką. Ten jest tak zwany dip, czyli jak w sosiku maczamy. Wylewamy najpierw na podłoże, a potem dopiero na obraz. Inspiracje z głowy, bo to jest taka metoda intuicyjna. Co ci w duszy gra, to na obraz. Z tym, że to jest metoda nieprzewidywalna. Planujesz coś, a ona i tak swoje. Bo to jest wylewanie dość dużej ilości farby na e, podkład malarski, bo można malować na różnych rzeczach. I tak operowanie nim, żeby osiągnąć jakiś tam zamierzony cel, ale ten cel i tak do końca nie zostanie zrealizowany.
Choć to artystyczny debiut Teresy Szafrugi, klub w przeddzień walentynek zapełnił się po brzegi.
I ja i parę osób zauważyły w terenie, że robi takie właśnie rzeczy. One są inspirowane straszną wyobraźnią, prawda? Mają to do tego, że nie ma tam postawionej kropki nad i w każdym z tych obrazów. Terenia nie podpisuje tych obrazów, one nie mają tytuły po to, że ktoś, kto podejdzie do każdego z tych obrazów, może swoją wyobraźnią domalować jeszcze coś i sam postawić kropkę nad i. Czyli czuć się też jakby artystą. To wszystko zależy od wrażliwości osobistej i właśnie wyobraźni. Każdy może w każdym obrazie widzieć co innego. Jest to abstrakcja, ale przecież abstrakcja nam towarzyszy również na co dzień, prawda?
Chwała takim ludziom jak, jak pani Edyta Lesiak i, i Antek Polak, którzy, no, dzięki którym tu właściwie jestem, tak? Bo nawet nie mogę powiedzieć, że moje marzenia się spełniają, bo ja nawet nie marzyłam o, o, o jakimś wernisażu czy wystawie. Więc to są tacy cudotwórcy i dzięki nim właśnie tutaj dzisiaj jestem i mogę Państwu przedstawić swoje prace.
Prace artystki oglądać można w klubie To i Owo do dziesiątego marca.